No jeszcze wam pokażę już chyba, co się wydarzyło, bo dobrze jakbyście wiedzieli, co u mnie. Widzicie to? O tu. Widać? No na pewno nie planowałem tak żniw zaczynać, ale stało się, to się stało, no. Nic tutaj nie zrobię. No kwestia jest za bliskiego podjechania na hali do ściany, a że ta rura wystaje dosyć mocno, no to można tutaj no nie zawsze mieć takie wyczucie jednak. I no stało się to, co się stało, no. Wygięła się obudowa, ślimak. Już sami widzicie, musiałem tutaj prosić Mariusza o pomoc.
Nie ma to znowu ja.
Nie pytajcie! Mam nadzieję, że kolejne uprawy już jednak swoim.
Po prostu nie ma sensu, nie było sensu kombajnu kupować, Grzesiek. I tak wiedziałem, że tu przyjadę.
Ja mam tylko nadzieję, bo tutaj jest łączenie tej rury, gdzieś w tym miejscu, że jest kwestia ślimaka tylko tu i obudowy tylko tu, a nie będziemy rozmawiać o tej części, gdzie jest przekładnia i tej krótszej pod kątem ślimaka i obudowy. No bo to już by było niewesoło. Natomiast no tu wydaje mi się, że trochę prostsza sprawa, żeby powalczyć. Został hektar, ale już nie odpuszczamy, bo ja tu sobie na spokojnie wrócę, żeby coś się zaraz tutaj nie urwało, nie zepsuło, bo zaraz jakaś kosa się urwie, albo tak jak tu przypcha. Co zgubiłeś?
Zawleczkę. Gdzieś tu się odbiła i poleciała.
U nas nic nie ginie, porządna firma. Wszystko robimy.
Znalazł Kuba.
Zawleczki z stogu siana nawet znajdziemy.
<laughs>
Jadę w to.
No, centralnie, no.
Będzie, nie?
Wracaj do siebie tam, gdzie grad pada. Dobra, panie i panowie. Wracam, jeszcze tam dla Mariuszka mam części do kosy, bo Ania jeździła do Chojnowa po połączniki, bo baliśmy się, że Mariusz urwie kolejny raz, a już nie miał na zapasie. Więc gdzieś mu tam jeszcze po drodze zaraz przekażę. I no i co no, skromne 10 hektarów, ale mówię, no zawsze coś. Jak tak to jest, jak się po obiedzie zaczyna. No to co tam można więcej wyskrobać? Z Mariuszkiem właśnie obgadujemy temat podjeżdżania. I mam ten sam problem.
<laughs> Tu jest to samo.
Znaczy... <laughs> Mariusz szybciej, Kuba szybciej, ja szybciej, Wojtek szybciej. Zwalniam, oni też zwalniają. I cały czas w jednym miejscu na przyczepie się sypie.
Tak. Summa summarum w jedno miejsce sypiemy, a potem wywaliłeś. <laughs>
No, to zaraz zobaczymy, jak zacznie zwalniać. Czy on też się będzie...
No uwaga, patrz, test.
A nie.
O!
Nie, trzyma się, trzyma się dobrze.
Jedzie, ale czekaj, zwalniam, bo już prawie 1 na godzinę jadę.
Nie, to trzeba Kubę pochwalić. Trzeba Kubę pochwalić, dobra.
Kuba, cała Polska na ciebie patrzy, jak podjeżdżasz.
No, dałeś radę. O, Kuba macha. Elegancio.
Ja nie kosiłem jeszcze pola, żeby było tyle, żeby to tak wyglądało, nigdy.
No, masakra, co?
No.
No, nie jest jeszcze zielona, to widzieliście. Także. Ale wilgotność ok.